Ale nie tylko kontroler budzi nasze takie lękowe emocje, nie bójmy się tego powiedzieć, czasami złe, złość, irytację.
No tak.
Na czele stawki są komornik, dentystka, bądź nie wiem dlaczego dentystka, a nie dentysta.
No dentysta, lekarz dentysta, tak.
Chyba dentysta jako taki, nie? Lekarz dentysta, stomatolog. I telemarketer. No to dziś gościmy przedstawiciele wymienionych zawodów tych branż, żeby porozmawiać z nimi, jak im w związku z tym jest.
Najbardziej nielubiane zawody, moi drodzy. Paulina Sowa, kiedyś sama pracowała w call center, dziś prowadzi taką firmę. Cześć Paulina, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Jest z nami także Monika Olejniczak, lekarz, stomatolog.
Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. I na łączeniu razem z nami jest pan Robert Damski, komornik sądowy, ale także społecznik. Panie Robercie, nie można być komornikiem sądowym i społecznikiem. Pan <laughs> w jednym.
W jednym.
A tak zupełnie serio, czy jest panu przykro, że pański zawód otwiera listę najbardziej nielubianych zawodów w naszej ukochanej ojczyźnie?
Nie jest mi przykro, dlatego że mam pełną świadomość, w jakich sytuacjach ludzie spotykają komornika. I my jako komornicy trafiamy do ludzi, którym w pewnej chwili coś nie wyszło w życiu. Życie im podłożyło nogę z różnych przyczyn i my przychodząc do nich, wchodząc czasami z butami w ich życie, przypominamy im o tym, że coś w życiu nie wyszło. W związku z tym rozumiem te negatywne emocje towarzyszące wizycie komornika.
No, a czy można coś zrobić, żeby taka egzekucja alimentów czy innych zobowiązań była skuteczna, a jednocześnie ludzka, empatyczna?
Żeby była ludzka i empatyczna, zadbali o to ustawodawcy. Lista wyłączeń, czego komornik nie może zrobić, czego komornik nie może zająć, jest z roku na rok jest coraz dłuższa. W związku z tym o empatię zadbali ustawodawcy, natomiast wierzyciele, czyli te osoby, które chcą, próbują coś odzyskać, oczekują od komornika, że on będzie nieco mniej empatyczny, a bardziej skuteczny, że będzie w stanie ten wyrok wyegzekwować. Natomiast sami komornicy w pierwszej kolejności są bardzo dobrymi prawnikami, profesjonalistami, ale przede wszystkim są też ludźmi.
Mhm. Panie Robercie, za chwilkę będziemy chcieli pana zapytać o to jakieś takie najmniej przyjemne sytuacje, z którymi miał pan do czynienia, bo zakładam, że film Komornik z Andrzejem Chyrą nie pomógł w budowaniu empatii do tego zawodu. Tak jak zakładam, Paulina, że sprzedawcy fotowoltaiki też nie pomogli polubić telemarketera, prawda?
Tak, nie. Nie pomogli, zwłaszcza boty, które dzwonią do klientów, też nie pomagają na co dzień.
Czy spotykasz się z jakimiś takimi nieprzyjemnymi sytuacjami w momencie, no dzisiaj ty chyba już nie siedzisz przy słuchawce, czy jeszcze ci się zdarza siedzieć przy słuchawce?
Bardzo rzadko, bardziej szkole z zakresu właśnie rozmowy telefonicznej z klientem, więc mamy jak najbardziej styczność, jestem praktykiem przede wszystkim. Ale tak, zdarzają się różne niemiłe sytuacje. Moi pracownicy też mają niemiłe sytuacje, ale najważniejsze to wyjść z tej sytuacji z uśmiechem i jak do tego człowieka mówi się miłym głosem, z uśmiechem na twarzy, to bardzo często osoby, które są zdenerwowane, za chwilę ten ton stygnie, spada i już ta rozmowa staje się taką przyjemną rozmową.
A możesz dać konkretny jakiś przykład z takiej rozmowy z niezadowolonym klientem, który nagle zmienia front?
To jest taka sytuacja, kiedy dzwonimy do klienta, klient nie spodziewa się, że my do niego będziemy dzwonić. Odbiera ten telefon w najróżniejszych sytuacjach, tak.
Łapiecie nas w najróżniejszych sytuacjach.
I czasami też osoby mają na przykład ciężki dzień, nerwową sytuację.
No.
I bardzo często taki telemarketer wtedy otrzymuje to niezadowolenie klienta. Jak to wtedy wygląda? Konsultantka pyta z uśmiechem, proszę się nie denerwować, przepraszam też, że przeszkadzam. Chciałam zapytać o temat taki i taki. Jeśli pan sobie teraz nie życzy, oczywiście mogę zadzwonić później. I bardzo często jest tak, że ta osoba po drugiej stronie mówi, nie no właściwie 3 minutki, 5 minutek możemy porozmawiać.
Mhm.
I to jest miłe, to jest przyjemne, dlatego że widzimy wtedy, że jednak możemy odczarować ten...
A zdarza się, że się nawiązują jakieś znajomości, że ludzie się zaczynają lubić? Zaczynają lubić telemarketera?
Myślę, że tak. Jest dużo telemarketerów, przynajmniej w moim zespole, którzy naprawdę budują relacje, rozmawiając z tym klientem. Wiadomo, że nie może to trwać w nieskończoność, bo też dzwonimy, <laughs> tak, dzwonimy w konkretnym celu, ale są osoby, które naprawdę potrafią z tym klientem rozmawiać na przeróżne tematy i ludzie, zwłaszcza samotni, bardzo często bardzo zabiegani, mimo tego też są samotni i zdarza się, że faktycznie zaczynają rozmawiać.
Bo trzeba biznes.
Zaczynają rozmawiać nie tylko sprzedażowo, ale i na tematy, które im w tym momencie na przykład ciążą. Więc czasami ten telemarketer staje się takim powiernikiem.
Spowiednikiem troszeczkę, <laughs> prawda?
Tak, tak.
Lekarz stomatolog na pewno spowiednikiem nie jest. Ale masz takie poczucie, że jednak w odbiorze waszego zawodu troszeczkę się...
Nie zgodzę się, absolutnie. Te relacje z pacjentami są już na porządku dziennym i absolutnie kto gdzieś na wakacje, kto gdzie.
Ale przecież on nie mówił, jak jest u ciebie na tym, na stole chciałem powiedzieć.
Na fotelu, bo ma otwarte usta.
Na fotelu. No, tak.
No i to jest właśnie to, bo lekarz stomatolog często mówi, opowiada i później po wizycie, to czasami generuje później spóźnienie, bo pacjent chce się odwdzięczyć i te rozmowy bardzo ładnie nam idą, może być brzydko powiedziane. Natomiast to, co chciałam powiedzieć, to pacjenci już na samym początku mają troszeczkę takie zdziwienie, że ten zawód nie do końca wygląda tak, jak sobie myśleli w dzisiejszych czasach, bo to jest przede wszystkim rozmowa. Ta rozmowa zaczyna się od tego, jak się wysypiamy, jak jemy, jak się suplementujemy, bo to wszystko ma ogromny wpływ na to, jakie jest zdrowie naszej jamy ustnej i na odwrót. Zdrowie naszej jamy ustnej bardzo wpływa na zdrowie całego organizmu, więc ci pacjenci są w sumie wdzięczni, że patrzymy na pacjenta jak na człowieka i ta rozmowa jest bardzo ważna.
Czyli wychodzi na to, że nie przychodzą do dentysty, tylko przychodzą do lekarza, który opiekując się zębami może ich wypytać jeszcze o resztę organizmu.
W szczególności, że lekarz dentysta jest to najczęściej widywany lekarz. W ogóle jak nic nam się nie dzieje, no to chodzimy na przeglądy do dentysty i to my z ogromną odpowiedzialność, ale przede wszystkim ogromny przywilej, że możemy rzeczywiście troszeczkę pokierować pacjenta, co ma teraz zrobić.
No tak. I jakie schorzenia możecie wyłapać?
I cukrzycę, problemy już takie nowotworowe na pewno, kwestie stanów zapalnych, kobiety, które mają ciężko przechodzą ciążę i na przykład mają poronienia. To wszystko może brać początek w jamie ustnej. Także bardzo ważna jest ta edukacja pacjentów już przed tym, na tych naszych konsultacjach.
Panie Robercie, miał pan kiedyś taką sytuację, kiedy zastanawiał się pan, czy, zapytam zupełnie wprost, czy wyjdzie pan cało ze swojego dnia pracy, czy wróci pan do domu? Czy nie będzie czegoś znacznie przykrzejszego w pana życiu?
Miałem sytuację, kiedy odwiedziłem pana Józefa. Pan Józef mieszka w bardzo trudnych warunkach mieszkaniowych, lokalowych i podczas rozmowy, kiedy siedziałem przy stole w bardzo ciasnym pomieszczeniu, pan Józef na stole obok mnie piszącego protokół położył siekierę oraz dokumenty.
Wow.
To był wypis ze szpitala psychiatrycznego, z którego jednoznacznie wynikało, że pan Józef cierpi na chorobę dwubiegunową i jeżeli się nie będzie leczył, to te stany napadowe mogą częściej występować, więc przekaz ze strony pana Józefa był bardzo jasny i bardzo czytelny. Spojrzałem na siekierę, przeczytałem ten wypis, następnie delikatnie ją odsunąłem i z uśmiechem powiedziałem do pana Józefa: panie Józefie, nie mogę zabrać panu tej siekiery, dlatego że komornik dokonuje zajęcia tylko rzeczy, które przedstawiają wartość handlową. Proszę schować tę siekierę. I mina pana Józefa była niesamowita, dlatego że on patrzył na mnie i prawdopodobnie zastanawiał się, kto z nas bardziej potrzebuje pomocy lekarskiej.
<laughs> Czyli
Chciałbym zobaczyć pana minę wtedy.
Poczucie humoru.
Tak.
Poczucie humoru.
strategia, poczucie humoru to ratuje sytuację niejednokrotnie.
Tak.
Dziękujemy.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Szanowne panie, życzymy ci bardzo miłych pacjentów, bardzo miłe osoby z drugiej strony słuchawki i wam obojgu oczywiście obu wam życzę, żeby pan Robert nigdy was zawodowo nie musiał odwiedzać.
Dziękujemy.
Panie Robercie, wielkie serdeczne dzięki. Wszystkiego dobrego dla was. Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.